Wejdzie teraz nam K S E P, to nam teraz będzie rewolucjonizował bardzo tą pracę.
Wbrew wszystkim głosom, które gdzieś krążą, wydaje mi się, że na pewno nie zostanie praca księgowej czy księgowego zastąpiona w stu procentach sztuczną inteligencją.
To, to się wydaje takie pozorne bycie księgową, że a, to jest tylko takie klikanie w komputer, przepisywanie tutaj cyferek i to się samo wszystko robi, a to tak nie jest do końca.
Księgowa musi być w pewnym sensie podatkowcem, znać się oczywiście na rachunkowości, często, gęsto również w pewnym sensie prawnikiem.
Jednak ta praca z tymi pieniędzmi, powiedzmy, no nawet w tej formie tych cyferek w programach, no to jednak obrazuje czasami, jakie to są kwoty w takim, powiedzmy, no nawet niepozornym przedsiębiorstwie.
Nigdy w życiu nie otworzyłabym jednoosobowej działalności gospodarczej, patrząc na to, z czym przedsiębiorca musi się mierzyć i jakie problemy. Jeżeli ktoś nie umie się odnaleźć w przeskakiwaniu między zadaniami, ta praca na pewno będzie dla niego ciężka.
Trzeba być otwartym na wiedzę i nie frustrować się ciągłymi zmianami, tylko chcieć się po prostu uczyć całe życie, bo te przepisy zmieniają się nieustannie.
Przed watami no to jest poważniej, jest ciszej na pewno. Każda taką oazę sobie buduje, słuchawki, jakiś podcast, muzyka, odcięcie, do, żeby sprawdzić te wszystkie rejestry, a jak już rejestry są sprawdzone, to już można się pośmiać, pogadać.
Zdecydowanie dla mnie tylko spokój, ja, mój Excel, moje programy i kalkulacje.